Panie Piotrze, znajdujemy się dzisiaj na premierze filmu Radio Story. Akcja, z tego co wiem, rozgrywa się w latach dziewięćdziesiątych, właściwie na początku, dziewięćdziesiąty pierwszy. Jak pan wspomina te początki lat dziewięćdziesiątych?
A wspominam je super. <laughs> Wtedy się przeprowadziłem do miasta. Wtedy mogłem realizować swoje marzenia z, z oglądania siedmiu życzeń. Mogłem spełniać swoje siedem życzeń w Toruniu. I tak jak cała, cała wtedy Polska poszła w taką, w taką stronę tych otwartych możliwości, próby realizacji. Ktoś, ktoś miał, były problemy, były też ciemne momenty, były, były zagrożenia, byli e, łysi chłopcy, e, którzy ganiali nas długowłosych, były, ale też było to, co było przede wszystkim, to była taka odpowiedzialność za samego i samą siebie w marzeniu, w tym w pragnieniu, w realizacji tego marzenia, otwieranie tych dróg. I że ja wtedy, ja wtedy w rozmowach, myśmy marzyli o tym, żeby nie było granic, żebyśmy mogli być częścią Europy, swobodnie się przemieszczać. Ja byłem pierwszym rocznikiem, który się uczył w szkole języka angielskiego. No i to wszystko się spełniło, jak mieliśmy dwadzieścia parę lat, zagłosowaliśmy za wejściem do Unii, jesteśmy w Unii i teraz, wiesz, mam już czterdzieści parę lat i cieszę się, że, że tamte marzenia się spełniły i oby, oby nieszczęśliwcy nas nie wyprowadzili z tego marzenia.
Wtedy też nie było mediów społecznościowych. Czy według pana żyło się wtedy lepiej?
No, taką funkcję trochę pełniło radio, bo było właśnie takim, takim medium, które powstawało bardzo blisko ludzi. To ja sam zakładałem, że szkolny radiowęzeł, który, który też był, komunikował się w dwie strony, można było przysyłać listy, czytało się listy, listy od słuchaczy, listy od czytelników. To były takie zalążki to, tych, tych mediów, ale rzeczywiście w pewnym sensie było trudniej. Nie każdy, nie, nie, nie każdy był, e, roz, nie każdy był medialny, ale ci, którzy chcieli być, mieli taką możliwość.
W filmie Radio Story gra, jak, gra pan jakby nie było amanta, bo jest tam wątek miłosny. To niech mi pan powie, czy do roli amanta trzeba się jakoś specjalnie przygotowywać?
Nie, amantem jest każdy, kto, kto kocha. <laughs> Samo słowo amant. I kto jest kochany. O, widzisz, to może jest ciekawe rzeczywiście, że yy, amantów czynią oczy tych, które patrzą na nas z miłością. Więc tutaj ja jestem amantem tylko yy, dzięki, dzięki temu, jak, jak pięknie gra Agata.
Pięknie powiedziane, ale wie pan, jak pan wystąpi na ekranie y, i będzie miał rzeszę kobiet, które będą na pana właśnie zwracały wzrok, no to nagle stanie się pan ich amantem. I co wtedy?
A miłość jest cudowna. Miłość jest, miłość jest, ja, ja, ja uważam, że miłość to jest... Zresztą w Starym Testamencie na przykład jest mowa o tym, że miłość to jest jedno z imion Boga. To nie jest emocja, o której mówimy, tylko, yy, tylko to jest pewien stan umysłu, pewien, pewien kierunek, yy, pewien rodzaj kontaktu ze światem. I tak bardzo kochamy najbliższe nam osoby, jak bardzo kochamy naszych wrogów. Więc yy, ja bym życzył sobie, żebyśmy wszyscy byli amantkami i amantami. Żebyśmy w to uwierzyli, że to jest, to jest ten kierunek i, i go rozwijali.
Film nosi tytuł Radio Story. Jak pan nazwałby swoją miłość do żony Agnieszki?
Ojejku, jak, dlaczego ty, aha, bo to jest od love story, tak? Że, że w, w tym sensie, okej. Miłość.
Niech mi pan zdradzi w takim razie, czym urzekła pana właśnie żona.
E, myśmy się wie, znali od początku moich studiów w Warszawie. Zerkaliśmy na siebie przez wiele lat. Dostrzegaliśmy w sobie elementy amantki i amanta. A kiedy, kiedy dojrzeliśmy do, do, do takich decyzji życiowych, nagle okazało się, że, że widzimy też taką wspólną, jakby widzimy to, że możemy być razem i że możemy sobie wyobra- że jesteśmy w stanie sobie wyobrazić, że tam gdzieś kiedyś w przyszłości będziemy potrafili po prostu razem siedzieć przy stole, na ławce, może na, teraz się okazuje gdzieś w ścianie, gdzieś na jakiejś półce skalnej, patrzeć, patrzeć w niebo, patrzeć sobie w oczy. Tak świadomie, świadomie być razem.
Za państwem już dziesięć lat małżeństwa. Gratuluję oczywiście. <laughs> No właśnie, bo w tym świecie naszym medialnym, show biznesowym, to te związki tak często się potrafią rozpadać, a u państwa dziesięć lat, piękny jubileusz. Niech mi pan zdradzi, jaka jest recepta na udany związek?
E, świadomość e, decyzji, którą się podejmuje.
Po prostu. Dobrze, to w takim razie ja jeszcze się tylko dopytam, bo doczekali się państwo również bliźniaków. Dwójka uroczych dzieci, Ida, Aaron. Czy oni, bo pojawili się we dwójkę na świecie, wywrócili wasz świat do góry nogami?
Nie wywrócili, oni, oni zmienili, to znaczy ich pojawienie rzeczywiście sprawiło, ale to było oczekiwane pojawienie, więc było dopełnieniem naszej drogi. Myśmy, myśmy tak sobie wyobrażali to życie. E, oczywiście jest, jest problem jest z tym, że eh, nie, jakby nie mamy eduka- nie mamy edukacji w najważniejszych kwestiach. Czyli w tym właśnie, co jest najważniejsze, jak być e, mamą, tatą, e, nie ma edukacji. Idą miliony na edukowanie nas w różnych innych sprawach, idą miliony, miliardy na propagandy, na różne rzeczy, a, a nie ma zwykłej, zwykłej edukacji w tym najtrudniejszym z zadań, więc to zawsze to spotkanie z dziećmi jest takim momentem, w którym no, dowiadujemy się, kim jesteśmy i jesteśmy w pewnym sensie sami. Bo jest to jednak olbrzymia odpowiedzialność być dla kogoś Bogiem. I nie mówię tego tutaj, żeby obrazoburczo, tylko mówię o tym, że jesteśmy wzorami z przymusu. Ten ktoś mały patrzy na nas i powtarza nas, powtarza wszystko, co robimy, co mówimy, co... Yy, więc jesteśmy, ja myślę, że to, to, to jest, jeśli chodzi o to wywracanie do góry nogami, to że moglibyśmy wzajemnie sobie pomóc i naprawdę postawić dzieci w centrum yy, i naprawdę wtedy byśmy ze sobą rozmawiali i byśmy poszukiwali takich rozwiązań, które byłyby jak najlepsze dla, dla, dla nich. Okazałoby się, że jest nam zdecydowanie bliżej, bo zdecydowanie e, łączy nas jedno, jak w tej sytuacji to się objawia, jak mało wiemy, a jak wiele nie wiemy i o wiele trudniej przy dziecku jest, przy dziecku jest, przy dziecku jest udawać specjalistę, który, mm, który wie wszystko, nie? Takiego określonego. Gdyby... No.
To jakie wartości próbujecie przekazać waszym dzieciom?
<laughs> To, to odpowiem może trochę inaczej. Mm, Takie, kiedyś ktoś mnie zapytał to, jakiego słowa najczęściej używam przy wychowaniu dzieci. To jest kombinuj. Kombinuj, taki słowo klucz do, do rozbudzania świadomości. A staram się po prostu przy dzieciach jakby być ze świadomością tego, że dla nich najważniejsze jest to, jak ja przy nich jestem. Że i, i przyznawać się tam, gdzie nie wiem, razem odnajdywać odpowiedzi, być otwartym na ich pytania, bo to jest niezwykła szansa na to, żeby się czegoś dowiedzieć. Ale też być sobą, też, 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 też nie kryć emocji, nie kryć tego, że jest mi czasem przykro, albo że czasem jestem zdenerwowany. Tak, no, no, no być ze sobą. Nie?